Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozegramy sobie kolejne mecze turnieju piłkarskiego z Mistrzostw Świata w Katarze. Tym razem grupa D. Mamy mecze Dania kontra Tunezja i Francja kontra Australia. Przygotowałem cztery saszetki. Jeżeli chodzi o moją osobę, to w prawdziwych, realnych meczach stawiam na zwycięstwo Danii dwa zero, natomiast Francja zwycięży trzy jeden. Wy również możecie w komentarzach napisać, jakie są Wasze typy, a my teraz zaczynamy pojedynki karciane. Dania kontra Tunezja i Francja kontra Australia. Pierwsza saszetka i mamy Japonię, następnie Stany Zjednoczone, Anglia, Serbia, Kamerun, Hiszpania, Peru i Ghana. Korea, Ghana. Popatrzcie, ile jest kart z Ghany dzisiaj. Arabia Saudyjska, Iran, Korea, Holandia, Kamerun i ponownie Arabia Saudyjska. Czyli do przerwy mamy wynik bezbramkowy zero zero po obu stronach, w obu meczach. I otwieramy kolejne dwie saszetki. Mamy Polaka, jest Szczęsny. Następnie logo Kataru, z Chorwacji Lovren i karty bazowe. Ukraina, jest Tunezja, moi drodzy. Shiri strzela bramkę na jeden zero dla Tunezji w pojedynku z Danią. Anglia, Arabia Saudyjska i Walia. No i została ostatnia saszetka. Czy ona tutaj zmieni wyniki obu pojedynków? Wow, mamy rarkę Topmaster Pulisic ze Stanów Zjednoczonych. I druga, wow, ale jaja. Z Belgii mamy De Bruyne Topmastera. Co dalej? Mamy logo Meksyku, Kamerun i cztery karty bazowe. Anglia, Peru, Korea i Stany Zjednoczone. No czyli mamy, moi drodzy, niespodzianki kolejne na tych mistrzostwach. Dania przegrywa z Tunezją zero jeden, natomiast Francja remisuje tylko zero zero z Australią. No, czekam, moi drodzy, na opinię odnośnie dzisiejszego odcinka, wyników, które stały się faktem w tym turnieju. Zobaczymy, jakie macie opinie odnośnie dzisiejszego filmu. Ja Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!